Hej, cześć, witajcie. Ja jestem Dante, a dzisiaj mykniemy sobie parę takich jakby pobocznych, kurde, questów, tak to można nazwać w tym, bo koleś nam ten tutaj staruszek dał nam, um, jak to się nazywa, basement, basement key, dobrze mówię? Basement, um, basement key, tak, i to jest, to jest coś takiego, że z tego co pamiętam, to tam było bardzo dużo Voltrobów. Voltrobów? Yy, nie, nie, mag, magnet, magneto, magnetonów, magnetów, dobra, no tych takich plusów, minus, wiecie, tych magnesów, to właśnie ich było bardzo dużo. Tam się jak się schodziło, to wam pokażę, gdzie to jest. Pewnie wy i tak już wiecie, no ale <laughs> ja tak wam pokażę. Eee, już to misnąłem, nice. I pokażę wam. Bóg Chrystian, Za, zaraz, zaraz. Ech. O, tutaj, patrzcie. O, przy, przy. I to jest jaskinia i tam inna droga, tak to nazwijmy. Więc tu łapiemy Pokemona. Ja jestem przygotowany, mam dużo tych Great Balli. I, i, zaraz, i zaraz sobie zobaczymy, co, co będziemy mieć tam do, do tego złapania. A widzicie, wyskoczyła nowa tata, e, jak to się nazywa, informacja tam na górze po lewej, że to jest nowa area, więc tu możemy coś zrobić. I, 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 i. Hmm. Niekoniecznie to, co chciałem zrobić, to, co chciałem złapać, ale <coughs> pomyślę. W sumie walczący nam jest potrzebny. Mm, sam nie wiem, jak Dragonite ma tak dużo norm normalnego ataku, więc chyba niepotrzebny nam jest żaden walczący. Drugi, aha, chyba będą same takie, dobrze mówię. O! Murkrow? Hmm. Murkrow to jest chyba ciemność. Sam nie wiem, czego potrzebujemy. Eee, nie, ja tak też celuję w jakieś duże przemiany, rozumiecie? Tak, żeby wie, nie musieć dużo... Ivysaur, nice. No może to będą wyskakiwać Pokemony. Nice. Mam jakiegoś repela, mogłem tu jakieś repele wziąć w sumie. Krobata znowu mogłem mieć, Jezus! Eee, dlaczego? Cholera jasna. No jak szok! Oplułem ekran, nice. Warto było. Dlaczego nie mogłem? Co? Co? Kurde! Tak bardzo chciałem go złapać. Znaczy tak bardzo chciałem, no ogólnie chciałem go mieć. Cholera jasna. A co ja odjebałem? Boże, jaki jestem kurwa zły w tą grę.
Tak, mykniemy. Jezus, no nie mogę w drzwi trafić. Mamy jakiegoś repela, powiedzcie. Bogowie tej gry, czy mamy jakiegoś repela? Gdzieś tam się... Jest! Są dwa normalne repele, to i tak to wystarczy. Musimy nie popełniać teraz błędów. To się weźmie. Escape Rope, to się przyda. To się weźmie. Okej, tu wróciliśmy, nice. Repsona włączyliśmy. Tutaj jest potrzebny. Aha, okej. A, Voltorb. Pójdź z Voltorbem. Tak zrobimy. Jest jeszcze jakiś Repelox. Repel, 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 repel. No i dupa, i dupa. I teraz musimy lecieć normalnie. Cholera jasna. Ciągle będziemy teraz te łapać. Gdzie... Mm, teraz to... Ja pierniczę, zapomniałem, że to jest takie denerwujące. Ale dużo itemów to się nałapiemy, to też w sumie dobrze. Tu się chyba coś włączało, nie? Yy, ja nie, ja nie wiem, co to w ogóle dawało, czy to się... Czy to się... Thunderstorm, aha, po to się tu przychodziło, no aha. Gdzie jest ten? No i coś chcę zobaczyć jeszcze z ciekawości, bo teraz będziemy sobie płynąć w tą stronę. To jest Route sto dziesięć tutaj, gdzie ja jestem, czyli będę mógł złapać tu nowego Pokemona. A tu jeszcze innego, tak? A, bo tu jest to przejście. Znaczy to przejście, wodą trzeba tam przepłynąć. O, Kangaskhan też by był fajny, fajny box. Mógłbym go mieć. Mm, tutaj, aha, mamy coś gadać? O, dać znać. A, Thunderbolta mi dał, no to dzięki, nie? Dzięki, dzięki ziomuś. Doceniam. I tu teraz mamy płynąć, tak? Nic, yy, po pokonaniu ojca, no chyba tak. Dobra. Tu coś jest. Aha, na tej wodzie mogę złapać Pokemona, tak? Czekajcie. To jest City, a tu już jest droga, no, no. Tak właśnie myślałem na samym początku, że tak będzie. No i tu mogę złapać Poksa. Zobaczmy. Tu będziemy robić. Cii. To są kurwa jakieś jaja, nie? Co? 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 To nie jest fair, dobra. Teraz drugi. Please, drugi. Yy, jakiś, nie wiem. Jakaś mega przemiana byłaby. <gasps> Co? Mega Lucario? Bierzemy go! Tylko czekajcie, tylko teraz muszę to jakoś dobrze rozegrać.
Co go nie zabije? Wszystko go stąd zabije z tego, co widzę. Niech pomyślę. Na walczące to jest zero efektywne. Cholera, mam za, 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 będę musiał łapać normalnie, tak mi się wydaje. W ten sposób. Może Ultraballa zużyjemy od razu. Dobra, Ultraball jedziemy. Please. Mega Lucario. Jezus, jakie to będzie trudne. Dobra, wiecie co, ja wam to przyspieszę, żeby, żeby to, żeby to się jakoś... Dobra, wiecie co? Zrobimy tu sobie cięcie i ja wywalę, zobaczymy po ilu pokebalach, znaczy tych Great Ballach, bo tak głupio przyciągać mi odcinek, żeby, żeby tam marnować czas. No to ja, jak, jak... Widzimy się za chwilę, jak go na przykład nie złapię. Albo go złapię za dwadzieścia, za dwudziestym trzecim razem. Yy, chwila przerwy była, znaczy przynajmniej dla mnie, wy pewnie tego nie odczuliście, no ale, ale ten, ale... No bo złapałem go i akurat, i akurat musiałem na chwilę wyjść. I tak się to przyciągnęło, że dopiero jestem powiedzmy po trzech godzinach, ale wy tego pewnie nawet nie odczuliście, nie? Yy, łapaliśmy, yy, z tego co obejrzałem troszeczkę poprzedniego materiału, czekajcie sobie przesunę ekran, dobra. To złapaliśmy, złapaliśmy tego skurwysyna. Mm. I po ilu, po ilu tych? No, trochę nam zeszło, jedenaście z tego co pamiętam, mieliśmy dwadzieścia trzy, no dobra, no to znośnie, jak na tego Pokemon, jak na takiego poksa. Idziemy sobie teraz healnę troszkę po poki. I wiecie co, ja bym go może, niech pomyślę. Ja pierniczę, nice. Ma speeda, special ataku i ataku ma strasznie dużo. No, nice. Mega Lucario, double kick, metal sound i seismic toss. Mhm, mhm, czyli nic ciekawego. No dobra. Zrobimy tak, że damy mu X-Share'a. O, w ten sposób. A my sobie lecimy, bo będziemy, będziemy mu dawać expa. Nie pamiętam, ile tam nagrałem minut, bo nagrałem trochę, a... A nie wiem. Aha, teraz Good Roda mi daje na dzięki. Nie walczysz? Nie, no okej. O, Iron. Podwójna walka, zawsze na propsie. O proszę, już takie levele zbliżone widzę, robi się niebezpiecznie. Mm, albo inaczej to zagramy. I... Tylko to jest Dark, chyba nie działa na niego. Kurde, no to musimy zrobić w ten sposób. I w ten sposób. Nice. Świetnie. Aha, no poszedł spać, nice.
No to śpi na zawsze. O, jakie to było dobre, Jezus! Dobra, dobra. Wywiad, kurwa. Nie chcę mi się wywiadu robić. Zrobimy jakiś bekowy. Eee... Cholera, znowu nam coś przeszkodziło, bo <laughs> w tle mi się Battle kropka net e, update'uje, że tak to nazwę. Nowe patche się ściągają, a, a w tym właśnie się skończyły i mi wyskoczył, nie? Battle kropka net i, i przez przypadek musiałem... Pewnie nawet nie odczuliście te, te, tego, tego ścięcia, ale, ale, ja, ale ja, ja odczułem i się jeszcze zdenerwowałem. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Tepik. To jest chyba starter ognisty, z tego co pamiętam. Jin? Jingzm? W sumie Dragonite to jest nasz starter, będziemy musieli... Będziemy musieli troszkę się nim opiekować, znaczy podszkolić go. Nowa droga to jest? O Jezus, nie mówcie mi, że to jest nowa droga. Nie, to jest dalej sto osiemnaście. Ale tu dalej już jest nowa, o! Żeby tu? Nie, trzeba, jeszcze musimy klepnąć tego. Aha, no dobra. A! Z takim levelem to tam w piździe. Ale no, Ra Raj, Rayquaza, Rayquaza, czy jak on tam się nazywa? Strasznie mały level tu mają. Nitorino. To jeszcze nie jest nowa droga, prawda? To powiedzcie mi, że to nie jest nowa droga. Tu jest nowa droga właśnie, ale to bo nie mogę złapać Pokemona. Tak czy siak. Zaraz zobaczymy. Znaczy, zaraz zobaczymy, bo nie, nie pamiętam, żeby tu były krzaki, chyba nie ma tu krzaków. No, nie ma tu krzaków. Po tamtej stronie są, ale tam dopiero dojdziemy za jakiś czas, więc... Kurde, tak blisko, a tak daleko. Please, Pokeballu, wróć. Don't go. Dobra. Chyba nie będziemy tych wszystkich w sumie beriesów zbierać. U, aha. Co on użył? Myślałem, że użył to, co jak ja go zabiję, to ja też umrę. Shit. Lucario tam expi powoli. Fajnie jakby jakieś nowe ciosy na nabrał Lucario, wtedy był bardzo mocny. Chciałem w sumie jakieś, jakieś masę nowych. Skurwysyńsko dużo tych ciosów bym chciał na nim. Jakich, bo z, z tego co wiem, to ma chyba takie... On jest typem walczącym i teraz stalowym? Zaraz sprawdzimy. Tak, i stalowym. Więc takie, takie dwa skurwysyńskie typy, nie?
Boże, tych beriesów. Z tymi beriesami to jak z matmą, kiedy ja ich użyję, nie? A z nią walczyliśmy? No, dobra. Steelix. To też chyba pójdę, przyjdzie, przyjdzie mi expić za jakiś czas Pokemony chyba moje. Ja pierniczę więcej. Tu się teraz będziemy męczyć. A to jest nowa droga? Tak, nowa droga, okej, okej. Kolejny pox, powiemy. Empoleon? Mm, mm. No nie bardzo. Ale tak sobie go złapiemy dla, wszel dla wszelkie... Na wszelki wypadek. No łap się. To jest taki... O, to jest taki nadpierdzie, nawet, nawet wam pokazywałem, jak go łapię. I drugi Pokemon, którego mogę złapać. Gorebys. E, mech. Dobra, lecimy dalej, bo kurde, czas, czas nas goni, bo nie wiem, bo, bo naprawdę nie wiem, ile tam. Kurde, to będzie trudne, nie mam nic na niego, surf? No, surf nie będzie. To miał le mały level chyba był, więc. Ursaring, zawsze chciałem, znaczy nigdy nie miałem tego Ursaringa, a podoba mi się ten Pokemon. O, zarażę się, fuck, nie pomyślałem. Spinda, to był, a ta, ta pinda, nice. Dobra, walczymy tyle, albo w sumie mamy pewnie, aha, aha, proszę, o proszę, gdzie jest ten? Eee, Poison. I świetnie, i nie ma, kurde, no jest to jest na to. Hmm. Toge, Surf i Shadow Punch. Aha, okej, gówno tym zrobiłem. Slam na niego, a Nightshade na niego. A bo to jest normalny, co ja to robię w ogóle? Ja... A to są chyba oba normalne z tego co wiem. Eee, powiedzmy... O, tego zrobimy, no. Git. Jest git. Bo już się wyszybałem, jaki to jest poziom. E, znaczy nie poziom, tylko jaki to jest rodzaj Pokemona. Ten Togekick. Toge... O! Mega Venusaura mogłem mieć, ale w sumie i tak będę miał, więc dupa, trudno. czterdziesty pierwszy, tak to myślę, jak do czterdziestego piątego podszkolimy tego, tego, bo on dostał trochę w tyle. I, i to tyle. I na razie zostawiłem sobie Dragonite'a, bo nie wiem, chyba Dragonite, z tego co szukałem na internecie, to nie miał chyba mega przemiany. Więc no nie tyle z tego nie potrzebuję, bo jest naprawdę mocny, no ale... I to jest mój starter, więc zostawimy sobie go. Taki sam sentyment, nie? Zostanie.
O shit. Gli, gligar, Gilgar? O, ty mi laska dajesz flya? Nie, chyba nie. Nieważne. Cholera, tak... Ja się czuję, jakbym naprawdę bardzo szybko leciał przez te te... Przez to wszystko. Strasznie szybko chyba lecimy z, z, z fabułą i tak dalej, nie? Przecież to jest chyba, to będzie dwunasty odcinek, jak się nie mylę teraz. Chyba dwunasty, tak? Mam chyba nagrane, tak, to będzie dwunasty. I ten, i tak teraz myślę, że... Że kurde, bardzo szybko lecimy, no. O, skąd wiedziałem, że... O, nice. Skyter. Jeszcze taki szybki był. Skyter. Nice. Geodude? E, niech pomyślę. Venusaur. Chciałem w sumie Chikorita mieć. Gdzieś tutaj. Chikorita zawsze był. Podobał mi się ten Pokemon. Hm, fajny ten fro, fro, ta żaba taka. Nice. Tu gdzieś, a nie, tu jest wszystko sto dziewiętnaście, więc dupa. No serio. Vileplume, yy, Vileplume to jest chyba... To jest... Tak, kurde, już, już nie, nie do końca wiedziałem. Czy, to, czy dobrze, czy dobrze skojarzyłem Pokemona. Uleczymy sobie pa-, bo w-, musimy coś wyuży-, wyużywać itemów, bo strasznie dużo tych itemów mamy. Paraliż Heal. Paraliż Heal, jak to powiedziałem pięknie. Jezus. Awakening mamy gdzieś. Full heala użyjemy. Co tam na burżuja lecimy. Dobra, a tam są berriesy, dobra, nie chcę mi się po nie wracać, nie ma czasu. Ciekawe, chciałem zobaczyć taki mój, e, łączny czas. E, aha, nie, nic. Znaczy łączny czas, znaczy jakbym naprawdę chciał się streszczać, tak lecieć tylko przez fabułę, nic więcej nie robić, to chciałbym zobaczyć właśnie, ile by mi to zajęło, yy, maksymalnie. O Jezus. Tu wjedziemy, nie, tu nie, wjeżdża, nie wjedziemy tu rowerem, bo tu są jeszcze dwóch chyba, albo trzech trenerów. Jak się spotkali dwa Ibizaury, nie? Cwaniaczki, patrzyli sobie w oczy, mówią, ty chuju, będę tak jak ty kiedyś.
Pojedyncze walki sobie zrobimy, bo nie mam ochoty. Bo chcę, że tylko na razie Wenozaura trenować. Kasformą się chyba zamienia w jakiegoś albo lodowego, albo ognistego? Poprawcie mnie, jeżeli się mylę, no chyba tak. Piep, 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 piep. Myślę, żeby tak dojść do... Tak zrobimy. Wyczekamy go, cwaniaczka. To tyle. Z wyczekiwaniem. Eliksir i... Tu chyba będzie już koniec, a jeszcze z nim zobaczymy, dawaj. Ziomuś. Persian to jest chyba normalny. Tak, typ normalny. Okej, no i teraz... I tu skończymy odcinek. O! Akurat mamy dziesięć minut, tam gdzieś było chyba też z osiem. To, to ten odcinek może być troszeczkę krótszy wam się wydawać. W sumie też jeszcze wyleczymy sobie poksy, żeby niby było, że... A nie, bo tu można chyba iść spać i... A, bo no, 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 bo ja kiedyś jak... Teraz o, mam jeszcze taką anegdotkę, hehehehe, Dante wam powie, wujek Dante na koniec. Bo ten, jak zawsze wchodziłem tutaj przy tym momencie gry i powiedzmy miałem obite Pokemony, to nie wiedziałem, że mogę tu iść spać, nie? Dopiero jakiś czas temu zauważyłem to na nagraniu i, i, takiego youtubera i zawsze robiłem tak, że tu wchodziłem i wywalałem wszystkie Pokemony, dawałem deposit, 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 deposit i zostawiałem tylko jednego, później je wyciągałem i ten, i jak je wyciągłem wszystkie, później to miałem full H P i ja myślałem, że to jest jakiś duży trik czy coś takiego, jarałem się tym strasznie, nie? Myślałem sobie, Dante, ty, ty to nie jesteś w ogóle wariatuncio, nie? Ale mnie kusi ta Lasia tutaj. Zagadamy do niej? Ej, laseczko. Ej. Ej, co tu robisz sama? Ja, pochillujemy razem? No, ja jestem, ja jestem Dante, słuchaj. A ty jak masz na imię? Ta? Mało rozmowna coś jesteś, nie? No trudno, nie? To sklepię ci dupę i skończę odcinek za to. No i prosiłaś się, tak? Prosiłaś się, dawaj jeszcze trzy tysiące osiemset hajsu, bo no należy się za bycie, za bycie szmatą. Dobra, no i, no i to będzie, mi się wydaje, na tyle. Strasznie będę musiał ten połączyć ten odcinek, bo był taki cięty na, na osiem tysięcy tych, na osiem tysięcy części, był strasznie porozcinany. Nagrywany tak przez... To był chyba najdłuższy odcinek, który nagrywałem, bo nagrywałem go przez pięć godzin jakoś. <laughs> No wiecie, no ale z przerwą. Dobra, no to zachęcam do lajkowania i, i komentowania, szczególnie komentowania i subskrybowania. I dzięki za oglądanie, cześć, pa!
狂って吐いて閉ざした昨日照らして行き場ない衝動。